W Zabrzu uruchomiona została pierwsza odbudowana po wojnie koksownia Zaborze. Obok Mościc i Raciborza koksownia w Zabrzu należy do największych obiektów naszego przemysłu chemicznego. W uszczelnionych komorach odbywa się sucha destylacja węgla. Produkty płynne wydostają się za pomocą przewodów umieszczonych w dole komór. Sygnał i pierwsze tony rozżarzonego koksu opuszczają piec. Uruchamiając koksownię, pracownicy przemysłu chemicznego wykonali przed czasem przypadającą na nich część planu trzyletniego. W ten sposób przy pomocy materiałów wybuchowych przygotowuje się teren pod tory kolejowe rozbudowującej się stacji szczecińskiej. Na miejscu osuszonych bagien wyrośnie potężny nasyp, który pochłonie ponad milion metrów sześciennych piasku. Jest to jedna z wielu inwestycji związanych z rozbudową portu szczecińskiego, który w niedalekiej przyszłości stanie się głównym węzlem przeładunków węgla i rud metalowych. Równocześnie trwa praca nad budową basenu przeladunkowego, który połączy stację z portem. Wbijanie pali betonowych, na których oparta zostanie konstrukcja dźwigów. W Szczecinie wre praca. Wkrótce Śląskie Zagłębie uzyska port odpowiadający jego potrzebom. Poznań w szybkim tempie usuwa ślady zniszczeń wojennych. Piękny zabytkowy ratusz odzyskuje swój dawny wygląd. Obok zamku, w którym urzęduje na razie zarząd miejski, powstaje gmach Zjednoczonych Partii. Z każdym dniem rosną mury Izby Rzemieślniczej, kuratorium szkolnego, domu żołnierza, domu artystów i innych obiektów.
Pracownicy zakładów Cegielskiego otrzymali piękne mieszkania w nowoczesnych, zbudowanych po wojnie blokach mieszkalnych. W ciągu jednego roku wyrosła wielka i nowoczesna szkoła R T P D. W Warszawie zmarł prymas Polski, arcybiskup gnieźnieński i warszawski, ksiądz doktor kardynał August Hlond. Po żalobnej mszy świętej kondukt wyruszył z kościoła karmelitów. Orszak pogrzebowy prowadzi kardynał Sapieha w otoczeniu wyższego duchowieństwa i biskupów. W imieniu rządu w uroczystościach żalobnych wziął udział wicepremier Korzycki. Zwłoki prymasa Polski spoczęły w grobowcu katedry Świętego Jana w Warszawie. Premier Cyrankiewicz gościł w prezydium Rady Ministrów w Warszawie tysiąc dwieście przodowników pracy rekrutujących się spośród młodzieży rzeszowskiej, białostockiej i lubelskiej. Obecni powitali oklaskami słowa premiera zachęcające do dalszej racjonalizacji pracy i zwiększenia kadr przodowników. Po przemówieniu premier podejmował gości tradycyjną lampką wina. Prezydent Rzeczpospolitej przyjął w Belwederze wypróbowanego przyjaciela Polski, ministra szkolnictwa, nauki i sztuk pięknych Republiki Czechosłowackiej, profesora doktora Zdenka Nejedli. Za wybitne zasługi w dziedzinie współpracy polsko-czechosłowackiej prezydent udekorował ministra Nejedli wielką wstęgą Orderu Odrodzenia Polski. Warszawska trasa W Z jest ośrodkiem zainteresowania przyjeżdżających do stolicy wycieczek. Tym razem zwiedzają ją bułgarscy ministrowie. Na niektórych odcinkach roboty są już daleko posunięte. Goście z zaciekawieniem przyglądają się budowie sklepienia tunelu. Niemniej interesująco przedstawiają się prace przy budowie mostu Śląsko-Dąbrowskiego, gdzie montuje się już i ustawia trzecie przęsło.
Robotnicy zatrudnieni przy budowie mostu przystąpili do współzawodnictwa pracy. Specjalny pociąg przywiózł do Warszawy granitowe bloki przeznaczone na kolumnę Zygmunta. Trzydziestodwutonowy kolos z zachowaniem wszelkich środków ostrożności odbywa drogę na krakowskie przedmieście. W przyszłym roku statua króla Zygmunta stanie na Placu Zamkowym. Minęło trzydzieści jeden lat od wybuchu Wielkiej Rewolucji Październikowej w Rosji. Runął w przepaść stary porządek oparty na wyzysku i niedoli ludu pracującego. Proletariat rosyjski zrzucił jarzmo znienawidzonego caratu. Władza przechodzi w ręce robotniczych i żołnierskich rad, na czele których stoi partia Lenina i Stalina. Z kadr bojowników rewolucji wyrosła potężna armia radziecka, ideałem której jest obrona wolności i pokoju, braterstwo narodów. W dzień wielkiej rocznicy zwarte szeregi defilują na Placu Czerwonym w Moskwie. Artyleria, która brała udział w bitwie o Berlin. Znaki na lufach dział oznaczają liczbę rozbitych czołgów, bunkrów i umocnień wroga. Defiladę przyjmuje generalissimus Stalin. On kierował Związkiem Radzieckim w dowojennym okresie socjalistycznego budownictwa. On powiódł armię radziecką do zwycięstwa. Pod jego przewodem i pod przewodnictwem Partii Komunistycznej w latach powojennych odbudowuje się potężny Związek Radziecki, na który zwrócone są oczy robotników całego świata, proletariatu walczącego o wolność i o wyzwolenie spod dyktatury imperializmu.
W Związku Radzieckim rośnie nowy człowiek. Szkoły, boiska i stadiony rozbrzmiewają beztroskim śmiechem młodzieży. Rośnie pokolenie nowych ludzi, wychowanych w myśl haseł wypisanych na sztandarach Wielkiej Rewolucji Październikowej.